Wielu widzów naszego kanału boryka się z problematyką znaku C E. Wielu prowadzi firmy, a istniejące wymogi w zakresie oznakowania C E przytłaczają ich. Niektórzy dostali polecenie przeprowadzenia procesu i czują, że potrzebują wsparcia, aby zrealizować sprawnie ten projekt. We wszystkich przypadkach, w zależności od posiadanej zabawki, cennym wsparciem jest nasz przeprowadzany w czasie rzeczywistym webinar. Jeżeli Twoje wyroby to zabawki, to powinieneś skorzystać z naszego szkolenia online. Znak C E dla zabawek, dyrektywa zabawkowa. Dla kogo webinar jest przewidziany? Dla producentów zabawek. Dla importerów. Dla upoważnionych przedstawicieli. Dla zakupujących. Jaką wiedzę zdobędę po odbyciu takiego szkolenia? Wprowadzimy Cię w tematykę znaku C E. Nauczymy Cię dobierać przepisy zasadnicze, dobierać przepisy szczegółowe, wykonywać analizę ryzyka, robić dokumentację, wystawiać deklaracje zgodności. Jakie dyrektywy i rozporządzenia zostaną omówione podczas szkolenia? Dyrektywa zabawkowa. Rozwiązania jakich problemów mogę oczekiwać po ukończeniu szkolenia? Wytłumaczymy, jak przeprowadzić badania na zgodność z normami serii E N siedemdziesiąt jeden. Zdiagnozujemy najczęściej popełniane błędy w procesie wdrożeniowym. Wyeliminujemy błędy w oznakowaniu wyrobów. Wskażemy najczęściej popełniane błędy w przygotowywaniu deklaracji zgodności. Omówimy najczęściej występujące braki merytoryczne w dokumentacji. W jakiej formie zostanie przekazana wiedza? Wiedza zostanie przekazana w formie szkolenia online przeprowadzonego w czasie rzeczywistym, w małej grupie, z możliwością zadawania pytań w każdym momencie. Co dodatkowo dostaniesz w ramach zakupionego szkolenia online? Każdy z uczestników otrzymuje około dwieście stron materiałów szkoleniowych przed szkoleniem. Dostęp do strefy klienta ze wszystkimi przepisami zasadniczymi, wykazami norm zharmonizowanych, przykładami deklaracji, znakami C E w różnych formatach graficznych. Roczny dostęp do infolinii, gdzie rozwiążemy Twoje problemy po szkoleniu, już w czasie samodzielnego wdrożenia. Dlaczego opcja szkolenia się opłaca? Wygenerujesz oszczędność czasu i środków, eliminując błędy wdrożeniowe. Samodzielne wdrożenie jest zdecydowanie tańsze od procesu oceny zgodności wykonywanego przez firmę zewnętrzną. Wiedza zdobyta podczas szkolenia pomaga w konstruowaniu bezpiecznych zabawek. Już na etapie decyzji o imporcie wyrobów będziesz miał świadomość, czy pojawią się dodatkowe koszty procesu oceny zgodności. Należy wspomnieć, że skorzystanie z pomocy w postaci webinaru C E po prostu się opłaca, bo nic nie wprowadza więcej zamieszania w procesie jak brak wiedzy i świadomości. Więcej informacji na stronie w w w kropka c e polska kropka p l.